Jest gorące letnie popołudnie. Z fotografii emanuje spokój. W ogrodzie panowało jednak napięcie. Wszyscy oczekiwali na zakończenie naświetlania kliszy. Bo było to ponad 100 lat temu, kiedy Lucjan Rydel zorganizował tę rodzinną sesję fotograficzną. Pierwsza zniecierpliwiła się córka Helenka. Zaraz odepchnie się od stołu i pobiegnie do ogrodu. Młodszy syn Lucjan wpatrzony jest w ojca. Pewnie się założyli o to, kto pierwszy mrugnie, ten odpada. Żona Jadwiga zamyśliła się. Pewnie znowu jutro pozuje u Wyspiańskiego.
Na stole jest tak, jak my lubimy mieć w domu. Bardzo eklektycznie. Obok delikatnie zdobionych szklanek i dzbanka stoją miseczki emaliowane, już mocno poobtukiwane i siermiężny dzbanek, najprawdopodobniej z kawą. Są też porcelanowe, białe filiżanki z ślimakowatym secesyjnym uszkiem. Jest skromnie. Pewnie podwieczorek dobiegł końca. Na jednej z miseczek resztki chleba, czy też może piernika. W kryształowym dzbanku róża, a obok bukiet polnych kwiatów. Tak też bardzo lubimy mieć na stole. Dzieci i Lucjan są ubrani odświętnie, chociaż bardzo zwyczajnie. Natomiast Jadwiga do podwieczorku usiadła w pełnym stroju krakowskim. To mocny kontrapunkt na tym zdjęciu.
Chcielibyście się do nich dosiąść? Jest jeszcze miejsce.
Może nas zaproszą?